Naszego zwiastowania. Pan Jezus umarł, czynił wielkie znaki i cuda, został umęczony, zbity, zamordowany, ale zmartwychwstał. I my zmartwychwstaniemy. Czy wierzysz w to? Że zmartwychwstaniesz? Nie, wierzę w reinkarnację. Nie, nie wiadomo jak to tam będzie, nikt nie wie jak to tam będzie. Ja myślę, że śmierć jest końcem wszystkiego. Po prostu te wszystkie elektrody, te wszystkie te wiązki elektryczne, tak, w pewnym momencie nie ma prądu, tak, gaśnie światło. I kończę w swoim własnym grobie. Dlatego trzeba ludziom dawać nadzieję, trzeba ludziom mówić o tym największym cudzie, jaki się dokonał i którego świadkami powinniśmy być. A tym cudem jest zmartwychwstanie. Zmartwychwstanie w codzienności. Zmartwychwstanie na naszych ustach i w naszym życiu. Nie dajmy sobie podcinać korzeni naszej wiary, jakim jest zmartwychwstanie, poprzez ten pluralizm, tak? Niech każdy wierzy, w co mu się żywnie podoba. Zmartwychwstanie jest prawdą i to mamy zwiastować i o tym mówić. Zachęcam, żebyśmy otworzyli 6. rozdział listu do Rzymian. Jak apostoł Paweł rozumiał to i przekładał to Rzymianom w tym traktacie Ewangelii w liście do Rzymian. List do Rzymian, 6 rozdział, od pierwszego wersetu czytamy o tej praktyce życia w zmartwychwstaniu. 6 rozdział listu do Rzymian, od pierwszego wersetu. Cóż więc powiemy? Czy mamy pozostawać w grzechu, aby łaska obfitsza była? Przenigdy. Jakże my, którzy grzechowi umarliśmy, jeszcze w nim żyć mamy? Czyż nie wiecie, że my wszyscy ochrzczeni w Chrystusa Jezusa, w śmierci Jego zostaliśmy ochrzczeni? Pogrzebani tedy jesteśmy wraz z Nim przez chrzest w śmierć, abyśmy jak Chrystus wskrzeszony został z martwych przez chwałę Ojca, tak i my nowe życie prowadzili. Bo jeśli wrośniemy w podobieństwo Jego śmierci, wrośniemy również w podobieństwo Jego zmartwychwstania. Wiedząc to, że nasz stary człowiek został wespół z Nim ukrzyżowany, aby grzeszne ciało zostało unicestwione, byśmy już nadal nie służyli grzechowi. Kto bowiem umarł, uwolniony jest od grzechu. Jeśli tedy umarliśmy z Chrystusem, wierzymy też, że z Nim żyć będziemy, wiedząc, że z martwych wzbudzony Chrystus już nie umiera, śmierć nad Nim nie panuje.
Umarłszy bowiem dla grzechu, raz na zawsze umarł, a żyjąc, żyję dla Boga. Podobnie i wy uważajcie siebie za umarłych dla grzechu, a żyjących dla Boga w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Niechże więc nie panuje grzech w śmiertelnym ciele waszym, abyście nie byli posłuszni pożądliwościom jego. I nie oddawajcie członków swoich grzechowi na oręż nieprawości, ale oddawajcie siebie Bogu jako ożywionych z martwych, a członki swoje Bogu na oręż sprawiedliwości. Albowiem grzech nad wami panować nie będzie, bo nie jesteście pod zakonem, lecz pod łaską. Słowo Boże mówi w tym fragmencie wielokrotnie o tym, że zostaliśmy ożywieni z martwych przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Ożywieni z martwych przez łaskę okazaną nam w Chrystusie do nowego życia. A więc to jest codzienność. To nie jest zwiastowanie zmartwychwstania Pana Jezusa, a my kiedyś zmartwychwstaniemy. To powinno być naszą codziennością. Życie w zmartwychwstaniu, w mocy zmartwychwstania, podążania za Panem. W końcu Pan Jezus powiedział: dana mi została wszelka moc na niebie i na ziemi. Idźcie tedy w tej mocy. Idźcie tedy. Apostoł Paweł w innym fragmencie w liście do Filipian bardzo wyraźnie mówi o tej mocy zmartwychwstania. Ale wszystko, co mi było zyskiem, innymi słowy ten sam fragment z listu do Rzymian. Ale wszystko, co mi było zyskiem, uznałem ze względu na Chrystusa za szkodę. Szkoda. Przeszkoda. Lecz więcej jeszcze, wszystko uznaję za szkodę wobec doniosłości, jaką ma poznanie Jezusa Chrystusa, Pana mego, dla którego poniosłem wszelkie szkody i wszystko uznaję za śmiecie, żeby zyskać Chrystusa i znaleźć się w Nim, nie mając własnej sprawiedliwości opartej na zakonie, lecz tę, która się wywodzi z wiary w Chrystusa, sprawiedliwość z Boga na podstawie wiary, żeby poznać Go, doznać mocy zmartwychwstania Jego i uczestniczyć w cierpieniach Jego, stając się podobnym do Niego w Jego śmierci, aby tym sposobem dostąpić zbawienia. Cierpienie i zmartwychwstanie, cierpienie i zmartwychwstanie, cierpienie i zmartwychwstanie. To powinno być nasze zwiastowanie i życie. Ale my nie chcemy cierpieć. Ale nie ma chwały, jeżeli nie ma cierpienia. My nie chcemy umierać, ale nie ma zmartwychwstania bez śmierci.
Jeżeli nie obumrze nasze ja, jeżeli nie obumrze nasza pożądliwość, nasze ciało, nie ma mowy o zwiastowaniu zmartwychwstania, o życiu w zwycięstwie. Są pewne psychomanipulacyjne jakieś sposoby kontrolowania Rzeszy. Tak? Polityka, jakaś socjologia, psychologia. Apostoł Paweł mówi do swojego ucznia Tymoteusza: cierp, cierp jako dobry żołnierz Jezusa Chrystusa. Znoś te przeciwności wszystkie. Dlaczego? Bo kiedy jestem słaby, wtedy jestem mocny. Wtedy dopiero moc zmartwychwstania się okazuje. Wtedy się moc Jezusowa tak bardzo mocno krystalizuje w moim życiu. Mogę być zwiastunem, tak? Jezusa Chrystusa, nawet zmartwychwstałego. Ale jeżeli nie żyję tym zmartwychwstaniem, na nic to. To jest wciskanie złego samochodu człowiekowi, którego na samochodach się nie zna. Ale niech podniesie tą maskę, tak? Mojego życia, mojej codzienności, mojego sam na sam z Bogiem. Co tam będzie? Jakoś takoś. Raduj się kto może. Nie odpuszczę. Tak? Sąd sądem, ale wczoraj oglądałem film instruktażowy do służby na Podlasiu. Sąd sądem, ale sprawiedliwość ma być po naszej stronie. Najbardziej mnie śmieszył ten fragment, jak tą miedzę odliczali. Jeden tip-topek, drugi tip-topek, podłożył trzy palce. Jasiek! I poleciał z kosą. Nie może być czegoś takiego. Cierp jako dobry żołnierz Jezusa Chrystusa, a żeby ta moc zmartwychwstania ujawniła się. Najlepszy czas modlitewny mam kiedy? Kiedy jestem słaby. Wykorzystuję każdą chorobę do granic możliwości, wiedząc, że wtedy Bóg działa jeszcze intensywniej, bo w ten czas moje zabiegi, moje widzimisię, moje wszystko legnie w słabości. Tak jak Daniel nie miał siły już modlić się nawet, sprawować urzędu, to Bóg go podniósł. I tam widzimy w tym widzeniu, kiedy Daniel idzie nad rzekę, że jest przepasany jak sam Pan Jezus Chrystus, ta osoba, która go podniosła. Dlatego Pan był żywy przed narodzeniem, po zmartwychwstaniu. To jest ten sam Pan, Stworzyciel, Ojciec Wszechrzeczy. W końcu też mówimy, że to jest Ojciec Przedwieczny, Książę Pokoju. Ale wracamy do tego naszego głównego tekstu.
Jeżeli nie służymy zmartwychwstałemu codziennie, jeżeli nie doświadczamy na sobie tego zmartwychwstania, a w swojej sile chcemy coś działać, no to któregoś dnia ten kręgosłup nasz się wykrzywi, tak? Nasze golenie osłabną, nasze mięśnie ustaną, już gadka nie będzie tak się kleiła, żeby każdemu odpowiedzieć według mądrości. Co drugie słowo będzie nam wypadało, bo już nie będzie to dotlenienie mózgu, jak było kiedyś, a nie ćwiczyłem tego mózgu, a więc tym bardziej ta skamieniałość tak dopadła moje szare komórki. I okazuje się, że jestem sługą grzechu, a mogę być sługą też zmartwychwstałego Pana. I w tym fragmencie jest napisane, że mogę być sługą grzechu. W 7 wersecie czytamy, kto bowiem umarł, uwolniony jest od grzechu. W innym fragmencie jest napisane, byliście posłuszni grzechowi. 16:20. Po ludzku mówię przez wzgląd na słabość ciała waszego. Jak bowiem oddawaliście członki wasze na służbę nieczystości i nieprawości ku popełnieniu